Hej, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Minecraft Extreme Adventures. Dokładnie, właśnie znajdujemy się, że tak powiem, w 84. odcinku, w którym przygotowałem dla was coś specjalnego. Jakąś ciekawą budowlę, o której nic jak na razie nie zdradzałem. No dobra, gdzie my jesteśmy? Czarne niebo bez gwiazd. What the hell? Otóż znajdujemy się w The Endzie. Tak, skrzynie, piecyki, smoka brak, endermanów także, gdyż gram na Peaceful. No ale dobrze, <laughs> tak chciałem was troszkę zaskoczyć tutaj tymi drzewami i tą trawą, tą wodą tak, że niby to jest tak w zwykłym świecie. Ciekawych, mówię, że ta trawa oczywiście jest wykopana kilofem Silk Touch, którym po prostu mogę sobie zbierać takie bajery, takie trawy i tym podobne. No dobrze, tutaj jak na razie nic ciekawego nie ma. Tak więc, no cóż, lecimy. Jump! Wow. Dobra. Jestem na niewidzialnej ścieżce. Tak, niewidzialnej. Dobra, widzialnej. Jestem na wełnie. Jednak nie widać jej tak za bardzo na tle tego The Endu. I tak troszkę niestety musieliście czekać na odcinek, a to dlatego, że teraz taki trudny czas, koniec semestru, sami wiecie jak to jest. Trzeba się troszkę postarać. I za dużo czasu także nie ma na jakiegoś Minecrafta. Ale w końcu troszkę tego czasu znalazłem i coś dla was przygotowałem. Tak wygląda mój świat The End. Ha. Fajnie byłoby go osiedlić. No ale cóż, dzisiaj coś właśnie zrobiłem i idę pewnie jakąś ścieżką, o której pewnie jesteście ciekawi w ogóle, gdzie ta ścieżka prowadzi. Za chwilkę się dowiecie. Wcześniej już zapowiadałem, że zbuduję coś właśnie w The Endzie. Niektórzy myśleli, że będzie to smok z jakiejś wełny, coś takiego. Nie, niestety nie. Coś innego, myślę, że także bardzo ciekawego. Otóż, jeszcze troszkę, teraz będzie skręt w prawo, dokładnie. Patrzcie, jaka pustka tam jest. Jest to na wysokości 51, okej. Okej, tam coś jest, tam coś jest. Za chwilkę zobaczymy, co tam jest. I Czekajcie, czekajcie, za chwilkę zobaczymy w górę. Dobra, myślę, że teraz już możemy nawet jeszcze trochę się cofniemy. I co ja dzisiaj dla Was przygotowałem, panie i panowie? Otóż przygotowałem dla Was statek kosmiczny, bazę kosmiczną, coś takiego. Proszę bardzo, jak to wszystko wygląda. Z dołu może wygląda to nie za ciekawie, jednak z góry wygląda to niesamowicie. Teraz zresztą pokazuję Wam się fajne screeny, które udało mi się zrobić i jakoś tam ładnie to obrobić. Tak, statek kosmiczny, baza kosmiczna, naprawdę wyszło mi niesamowicie. Chciałem coś takiego właśnie zbudować i mi się to udało. Pracy tutaj było w bród, musiałem, o proszę bardzo, jak to wygląda. Musiałem skoczyć po wełnę do mojej bazy z sezonu czwartego. Zależało mi tutaj oczywiście na czarnej wełnie, niebieskiej wełnie i przede wszystkim na szarej wełnie. To wszystko jest zbudowane ze śniegu, dokładnie ze śniegu. Za chwilkę zresztą się przekonacie. Mam nadzieję, że śluza jest otwarta. Chyba tak, chyba jej nie zamykałem. <laughs> Ale ten The End naprawdę sprawia takie wrażenie kosmosu. Za chwilkę zobaczycie, jak tam wejdę do tego statku. To naprawdę będzie takie wrażenie, że znajdujemy się gdzieś w kosmosie. I to wszystko naprawdę wygląda niesamowicie. Za chwilkę się zresztą przekonamy. No tak, śluzę mamy otwartą i jump! Dokładnie zamykamy śluzę. Uhuhu. I jesteśmy w naszym statku. Uff, dobra, jesteśmy w naszym statku. I tak, chciałbym wam jeszcze troszkę rzeczy tutaj powiedzieć. Otóż pomysł podsunął mi pewien mój widz, Nikramer23, któremu bardzo dziękuję. Kiedyś pamiętałem właśnie, chciałem coś takiego zbudować i zapomniałem o tym. Teraz Nikramer23 mi o tym przypomniał, dzięki czemu trafią do hali zasłużonych. I mu bardzo z tego tutaj miejsca dziękuję. Nikramer23, pozdrawiam. I tak, zanim jeszcze przejdziemy do zwiedzania może tego statku, a go zwiedzimy, zapraszam do obejrzenia takiej krótkiej prezentacji, która właśnie wyświetla wam się na ekranie. Będzie ona podkładana przez mój głos, tak więc luzik. No dobrze, na tym ekranie, że tak powiem, widzicie numerki od 1 do 8. Jest to, że tak powiem, taki plan tego mojego statku, jak to wygląda z góry. I będę wam tłumaczył, co każdy kolejny numerek po prostu, że tak powiem, zawiera. Pierwszy numerek to centrum główne, czyli takie rozwidlenie tuneli wszystkich. Jest to centrum statku, z którego miejsca praktycznie możemy dostać się do każdego jego zakątku. No dobrze, numerek drugi to śluza główna, czyli taki główne wejście do statku.
przez które możemy po prostu wydostać się także na powierzchnię, że tak powiem. Właśnie tutaj przed chwilą wychodziliśmy z tej śluzy. No dobrze, trójka. Trójka to, proszę Państwa, sektor mieszkalny, czyli mamy tam jakieś domki, piętro, jakieś łóżka i tym podobne. Za chwilkę zresztą się tam przejdziemy. Numer czwarty to zielona strefa. Aktualnie Wam jeszcze nie powiem, co to jest, ale zobaczycie już wkrótce. Piąteczka laboratorium. Szóstka magazyn wody, różne jakieś tam... No magazyn wody, dobra, niech będzie. Siódemka to są baterie słoneczne. Wszystkie te baterie słoneczne, które znajdują się na tym statku, które zresztą są ogromne. Ósemka to kapsuła awaryjna, że tak powiem, takie symboliczne, dzięki którym po prostu, że tak powiem, możemy wrócić gdzieś tam na jakąś ziemię, na jakąś powierzchnię. To oczywiście nie działa jednak, postanowiłem to tutaj zamieścić. No dobrze, no i tak, to byłoby z grubsza na tyle, co ja tutaj powiedziałem o tym statku. I teraz zajmiemy się oprowadzaniem tego, że tak powiem, ogromnego projektu, który zajął mi tydzień, półtora, ale dałem radę. Jak widzicie, jest tu naprawdę dużo szczegółów. Tutaj były te korytarze, tak powiem, puste. Na przykład ten sufit był cały biały, co mi się strasznie nie podobało i postanowiłem troszkę tutaj to jakoś ładnie to wszystko wykonać. Na przykład tutaj. To wszystko było białe, ja tutaj to jakoś widzicie, jakieś wzorki zastosowałem, coś takiego i to wygląda naprawdę bardzo fajnie. No dobrze, w takim razie najpierw pójdziemy może do... Tu będę numerkami jechał. To jest centrum główne, czyli rozwidlenie wszystkich dróg. Tutaj się właśnie znajduje. Tutaj mamy śluzę, z której wyszliśmy. Jeszcze raz Wam ją pokażę, jak to wygląda. Tutaj miałem coś pisać, jednak jakoś tak mi się nie chciało, nie miałem pomysłu i nawet nie wiem, czy to jest potrzebne. Śluza, proszę bardzo, tak działa. Ona się tak fajnie jeszcze rozsuwa, tylko że... O, może zrobię coś takiego? Nie, szkoda. Oj, piesek szczeka. No, no, no. Nie, niestety wam nie pokażę. Chciałem wam pokazać, jak to się fajnie otwiera. Tak na boczki, o, ale niestety nie dam rady. Zamykamy. Starałem się, aby statek był szczelny, wiecie, żeby nie było żadnego wyjścia na powierzchnię, jakieś śluzy, coś takiego robić. I tutaj wszystko jest szczelne, nie ma żadnego wyjścia na powierzchnię, ani do kosmosu, że tak powiem. Tylko w tym miejscu tutaj. No dobrze, w takim razie teraz idziemy do sektoru mieszkalnego jako numerkiem trzeci oznaczony. W tym celu musimy się udać tutaj. Mamy cztery sektory. A, B, C, D. Tutaj jest bodajże D. Ewentualnie chyba coś pokićkałem, ale nie jestem pewien. Tu jest C, mniejsza z tym. Dobrze, w takim razie tutaj mamy nasz sektor mieszkalny. Idziemy, idziemy, idziemy.
I co ja miałem tutaj robić? No cóż, miałem wybudować domek, jednak ten domek chciałem taki zrobić troszkę nowoczesny, wiecie, jakieś nowoczesne kominki, coś w tym stylu. I tutaj jest dużo przestrzeni, dość pusto, tak więc jakimś przytulnym domkiem tego raczej nie możemy nazwać. Jednak podstawowe takie funkcje spełnia. Mamy tutaj łóżko, jakieś książeczki, skrzyneczki. Ta, dokładnie, tutaj jeszcze mamy kominek. Jak widzicie, to wszystko jest śnieg, to wszystko zostało wybudowane z śniegu. Tutaj co mamy jeszcze? Portal. Chciałem tutaj portal zrobić. Myślałem, że wow, fajnie, będę mógł się dostać do mojej bazy przez portal. Próbowałem, niestety nie dało rady, portal nie zadziałał, okej. Szkoda. Niestety nie działa. Tutaj jest wyjście bodajże. Po prostu nie da się go podpalić. Tak sobie też myślałem, pewnie wody też nie będzie można tutaj jakoś wylewać w wiaderkach, ale się na szczęście dało, tak więc luzik. Czwóreczka to zielona strefa, idziemy do zielonej strefy. Pewnie już niektórzy z Was wiedzą, co to może być. Co to ta zielona strefa jest i co się w niej znajduje. Otóż tutaj mamy kolejny sektor, sektor D. Dokładnie mamy tutaj sektor D. Jak widzicie, tych szczegółów jest naprawdę tutaj ogrom, co bardzo fajnie to wszystko wygląda w sumie. Dobra. Zielona strefa powinna być tutaj. Biała strefa? Coś mi się pokićkało <laughs> chyba. To miała być zielona strefa, nieważne. Zielona strefa to po prostu jakieś życiodajne, albo raczej drzewa produkujące tlen, dokładnie. Mamy tutaj taki mały ogródek, który tak symbolicznie ma znaczyć, że tutaj się produkuje tlen i że niby dostarcza nam ten tlen tutaj do tego całego statku. Jakoś to wszystko musi działać. No dobra, czyli zieloną strefę już mamy. To tak fajnie wygląda zresztą na powierzchni, jest taki zielony oznaczony właśnie wełną tam. O, o, o. Kolejne, piątka to jest laboratorium. Mam tutaj laboratoria, come on. Zobaczycie, co my tu mamy. Mamy tutaj dokładnie statyw alchemiczny, który przyniosłem z bazy czwartej. <laughs> Tak, nie chciało mi się zabić, nie chciało mi się zabijać tego blaze'a całego, aby wydrobić ten. No, tą różdżkę całą. Skrzyneczka, dźwignia, dźwignia troszkę bez sensu, woda i to wszystko. To mnie kosztowało bardzo dużo żelaza, jednak tego żelaza mam w bród. Możecie zresztą zobaczyć poprzedni odcinek, w którym wydobyłem full żelaza. Dobra, to jeszcze nie koniec. Mamy tutaj bałwanki, dzięki którym pozyskiwałem śnieg. Tak, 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 śnieżek, śnieżek.
No, niestety to była syzyfowa praca. Tak, ostatnio mi zarzucaliście, że syzyfowa praca często mówię, a ta praca jest do wykonania. Oj, tam taki styl mam, tak jakoś mówię, może trochę źle. Ale wszystko jest git. Tak, i stąd właśnie pozyskiwałem cały śnieg. Na początku śnieg pozyskiwałem z tamtego The Endu, był na powierzchni te bałwany, ale teraz tutaj przeniosłem, aby było to po prostu szybciej. Ta część statku była prędzej wybudowana niż na przykład tamta. Tak więc tam było jeszcze potrzeba tego śniegu w bród. Ale dałem radę. I tak pewnie mówicie, po co tyle bałwanów, skoro wystarczyłby jeden. Nie wiem, tak jakoś. Miałem te dynie, więc się troszkę pobawiłem. Dobrze, wychodzimy z laboratorium i idziemy dalej do magazynu wody. Magazyn wody zresztą już mogliście oglądać na screenie statku, który także teraz wam się pokazuje troszkę inny. Tak, tak wygląda właśnie stateczek mój. <laughs> Co wyszło naprawdę bardzo ciekawie. Nie spodziewałem się, że tak wyjdzie. I tak, jest już na, że tak powiem, internecie Minecrafta jeden taki statek, właśnie kosmiczny, który zbudował tam jakiś zagraniczny zagrajmer, coś takiego, coś takiego. Zresztą obrazek pokazuję wam się teraz na ekranie. I nie wzorowałem się na tym, co niektórzy mogliby myśleć. Wzorowałem się, że tak powiem, na autentycznym projekcie statku, który pokazuję wam się teraz na ekranie. Tak więc taka mała ciekawostka, na czym się wzorowałem i na czym wy także możecie się wzorować. Dobrze, mamy tutaj magazyn wody, że tak powiem. I proszę bardzo, woda w wiaderkach wylana. Tutaj na środeczku miałem źródło wody, które po prostu pobierałem tą wodę i wlewałem do tych pojemników. Uuu. Oj, nie chcecie wiedzieć, ile razy tam spadłem. Tak więc, no, masakra. Ile szkła się zmarnowało, ile wszystkiego. Z 3 staki może szkła, z 10 staków może tego śniegu tam spadło na dół. Oj, to była masakra. Dobra, co mam dalej? Dalej mamy baterie słoneczne, na które także wejdziemy. Pokażę wam je, jak to wygląda. Nie jest to może coś niesamowitego, jednak jak wszystko mamy zobaczyć, to zobaczymy wszystko. Tak, kask mam. Hełm <laughs> astronauty. Tak więc luzik. Idziemy, idziemy. Aha, tutaj jeszcze są wszystkie itemy, jakie zresztą potrzebowałem. Troszkę jest tu nieład, nieskład. Ale w sumie tutaj nie był taki potrzebny jakiś ład do budowy tego. I tak, otwieranie śluzy. Mam tutaj kolejną śluzę. Tutaj. Dokładnie. Lecimy. Tak, takie fajne jakieś przejścia. I wyjdziemy zaraz do baterii słonecznej. Tutaj miałem taką Taką zajawkę, że chciałem zrobić coś, że odpompowuje powietrze i coś takiego, że jak wchodzimy, to na przykład musimy kliknąć zielony przycisk, żeby to powietrze, wiecie, tutaj naleciało, ten tlen. A jeżeli wychodzimy, to czerwony. Tak to w filmach bywa. <laughs> Dobra, mam tutaj baterie słoneczne na długości, sam nie wiem. Budowałem to po prostu tak na wymiary. Jedno zbudowałem, drugie odzwierciedliłem takie samo. Jeżeli zbudowałem jedno, to drugie na tą samą długość patrzyłem i jakoś to wyszło fajniutko. No dobra. Okej. To chyba na tyle. Zastanawiałem się, jaki tutaj właśnie wziąć kolor i postanowiłem, że wezmę niebieski, gdyż chyba najbardziej pasuje tutaj do tych baterii słonecznych. Dobrze, idziemy dalej. No i ostatnia kapsuła awaryjna. Kapsuła awaryjna, która jest kapsułą awaryjną. <laughs> Za chwilkę zresztą wam to pokażę. Ale no cóż, jestem bardzo zadowolony ze swojego statku. Naprawdę nie sądziłem, że tak wyjdzie i spełniłem kolejną swoją, że tak powiem, zachciankę. Zawsze chciałem zbudować taki statek, od kiedy tylko wyszedł The End. Pomyślałem, że przecież można wyjść sobie za granicę tego całego świata i gdzieś tutaj w dalekiej otchłani zbudować jakiś statek. Tutaj mamy kolejną śluzę, której możemy skoczyć. Nie wiem, po co ja to zbudowałem. Coś tu jeszcze chciałem zbudować, jakiś korytarz. Jednak tego nie zrobiłem. Tak, zaraz wyjdę na zewnątrz i będzie lipa. Dobra. Kapsuła awaryjna. Tak, taki mały niby stateczek to miał być. Dzięki któremu na przykład mógłbym sobie wystartować i gdzieś tam zwiać daleko w siną dal. Może bym doleciał do jakiejś innej planety. To miało być jakieś przełączniki i to, nie wiem, odpalanie tego statku. Bardzo prymitywne, jednak po prostu jest i tak powinno być. Zbudowane jest, może nie jest jakieś praktyczne czy coś takiego, ale takie coś po prostu musi być. Dobra, koniec tego. Uff. Tak sobie myślałem jeszcze zbudować tam jakąś ziemię, jakieś słońce, wiecie, takie bajery. Jednak szczerze mówiąc nad tym nie bawiłem się. I nie wiem, czy byłby to większy sens, budowę na przykład takiego słońca. No dobrze, napiszcie w komentarzach, co sądzicie o tym moim statku. Ja jestem z niego bardzo zadowolony. No i cóż, pokazałbym wam jeszcze ten statek jakoś tak z góry w tym rzeczywistym czasie teraz. Jednak, no cóż, nie mam już tej wieży, którą zbudowałem. Ewentualnie wyjdę gdzieś na... Wyjdziemy na baterię słoneczną, coś wam jeszcze powiem. Tego screena, co widzieliście tutaj, co pokazywało te numerki, taką ciekawostkę wam powiem. Otóż ten screen był bardzo fajnie zrobiony. <laughs> Zrobiłem go podczas lotu, jak po prostu leciałem z pewnej wieży minecraftowej, zbudowanej z dirta. To był pewien ryzyko, że po prostu mi się nie uda taki screen. I mi się nie udał 3 razy, dzięki czemu musiałem ponawiać tego screena 3 razy.
Co nie było samo w sobie jakoś łatwe. Tutaj była taka wieża skośna i mogłem sobie zrobić spokojnie screena od góry. Teraz niestety tej wieży nie ma, jest ona zburzona. Ale chciałbym wam jeszcze pokazać jakoś tutaj z tej strony to. Czy mi się uda? O, widzicie, tam już się zaczyna ten The End. Jednak to nie jest problem, gdyż mogę sobie po prostu zrobić... O, short. Widzę całą swoją tą bazę, a tamtego już nie. No dobrze, taki krótki odcinek. Odcinek, który pokazał projekt, nad którym męczyłem się dość długo i zawsze chciałem go zbudować. Oj, powiem wam, ile bym dał, jeżeli bym tutaj wykorzystał jakąś komendę fly. To by mi dało naprawdę bardzo wiele, gdyż to przeskakiwanie, chociaż przez to na przykład było udręką. Ale jakoś dałem radę i tych komend raczej niektórzy z was mi pisaliście, żebym używał jakiejś komendy fly, gdyż jest to męczenie się, budowanie czegoś takiego naprawdę męczące. Ale już do tego przywykłem, <laughs> naprawdę. Ja już przywykłem do spadania z wysokich wysokości bez jakichś komend latania czy coś takiego. I myślę, że poradzę sobie ze wszystkim. <laughs> To zresztą także było ciężkie. Ale powiem wam, że startujemy z grubej rury. Otóż to już jest czwarty odcinek, a mamy już dwa naprawdę duże projekty. Tego statku chyba jeszcze nikt nie zbudował w jakimś polskim YouTubie, przez co jestem pierwszy, jestem zadowolony. I tak, co by tu jeszcze powiedzieć? No cóż, dziękuję Nikramerowi 23, który podsunął mi pomysł, aby zbudował coś takiego. Tak, co by tutaj jeszcze powiedzieć? Piszcie dalsze swoje propozycje w wiadomościach prywatnych albo w komentarzach. Ostatnio troszkę te wiadomości prywatne i kanał zaniedbałem niestety przez tą całą szkołę, która się kończy przez ten semestr. Ale wierzcie mi, że już niedługo wykażę się troszkę większą aktywnością. Tak, czy to wszystko? Chyba tak. Ewentualnie jeszcze takie bariery, jak na przykład tutaj widzicie takie wystające coś. Tak samo tutaj po drugiej stronie były też takie wystające pręty. To było tylko do zapełnienia tej pustki, która była między tymi pokojami, między korytarzami i było to wręcz niepotrzebne, ale do wyglądu jak najbardziej pasowało. Tak więc, no słuchajcie. Tak, stacja kosmiczna ukończona, która wyszła naprawdę bardzo fajnie według mnie. I myślę, że już niedługo zaskoczę Was kolejnym fajnym projektem, który mam w zanadrzu na kolejny odcinek. Tak, tymczasem ja się z Wami żegnam. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie, za wszelkie komentarze, oceny i subskrypcje. Dziękuję także za ulubione. No i cóż, piszcie w komentarzach, jak to według Was wyszło, co by tu jeszcze poprawić, co tu może jeszcze, może to tu usunąć, no nie wiem. Piszcie swoje propozycje w komentarzach. Komentarze czytam, tak więc bez obaw. Ja się z Wami żegnam, dziękuję za oglądanie, trzymajcie się i do usłyszenia w kolejnym odcinku serii MEA. Cześć!